Nexen C P sześćset sześćdziesiąt jeden to opona letnia klasy ekonomicznej. Model powstał dla samochodów klasy średniej i wyższej. Oferta Nexen to produkty nowej generacji. Firma znana jest z obecności w licznych zawodach motorowych. Jeżeli szukasz modelu, który zapewni stabilne prowadzenie i będzie trwały, ten produkt jest dla Ciebie. Nexen C P sześćset sześćdziesiąt jeden gwarantuje sterowność niezależnie od warunków na drodze. Nexen C P sześćset sześćdziesiąt jeden ma symetryczny bieżnik. Dzięki temu zużywa się wolniej i bardziej równomiernie. Umieszczone w oponie rowki szybko odprowadzają wodę. Dzięki temu jazda na mokrej nawierzchni jest wolna od poślizgów. Nexen C P sześćset sześćdziesiąt jeden to wysoka trwałość, świetna sterowność na każdej drodze i atrakcyjna cena. Produkty Nexen to dobra jakość gwarantowana przez wieloletnie doświadczenie w branży.